Aby zbudować jakikolwiek układ elektroniczny, należy najpierw zapoznać się z jego schematem, wyszukać w katalogu potrzebne parametry elementów projektowanego układu. Pierwszą czynnością będzie zaprojektowanie układu ścieżek na podstawie schematu budowanego układu. Wykonujemy rysunek zawierający węzły połączeń, linie zasilania oraz wyznaczamy otwory pod elementy układu. W każdym węźle jest tyle otworów, ile wyprowadzeń zbiega się w węźle. Węzły na liniach zasilających wymagają pojedynczych otworów. Ten etap pracy nazywamy projektowaniem płytki montażowej. Wykonany rysunek starannie przenosimy na kalkę techniczną. Gdy mamy gotowy projekt, przystępujemy do przygotowania płytki. Płytka wykonana jest z materiału izolacyjnego pokrytego warstwą miedzi, tak zwanego laminatu. Przycinamy ją do żądanych wymiarów i wygładzamy ją. Na stronę pokrytą miedzią nanosimy rysunek układu ścieżek. W tym celu kalkę z rysunkiem przyklejamy do płytki. Główne punkty zaznaczamy punktakiem, a następnie przenosimy na płytkę cały rysunek. Możemy tu posłużyć się dwiema metodami. Albo naklejać rysunek, używając specjalnie do tego celu przeznaczonych wyklejanek, Albo wykonać rysunek za pomocą grafionu i malować lakierem spirytusowym. Tak przygotowane płytki poddajemy trawieniu. Zabezpieczamy ubranie fartuchem z materiałów odpornych na działanie środków chemicznych. Przygotowujemy chlorek żelazowy i naczynie. Zakładamy rękawiczki, gdyż chlorek żelazowy powoduje trwałe zabarwienie skóry. Przygotowujemy wodny roztwór chlorku żelazowego. Umieszczamy płytki w kuwecie i zalewamy przygotowanym roztworem. Gdy miedź na płytce wytrawi się, trwa to kilkanaście minut, płytkę dokładnie płuczemy, przytrzymując ją pęsetą z izolowanymi końcówkami. Następnie osuszamy ją. Zdejmujemy teraz naklejki. Powierzchnie zabezpieczone płytki nadal pokryte są miedzią, natomiast tam, gdzie nie było rysunku, miedź została rozpuszczona, wytrawiona. W przypadku płytki malowanej lakierem rysunek zmywamy spirytusem. Następną czynnością jest wiercenie otworów do mocowania elementów. Najlepiej w tym celu posłużyć się specjalną wiertarką o bezpiecznym napięciu zasilającym dwanaście woltów.
Do tak przygotowanej płytki będziemy mocować wcześniej przygotowane elementy wchodzące w skład obwodu. Przygotowujemy potrzebne narzędzia i materiały: lutownicę, szczypce, pęsetę, pastę lutowniczą oraz elementy, które będziemy montować. Nagrzewamy lutownicę. Najodpowiedniejsza będzie o bezpiecznym napięciu zasilającym dwadzieścia cztery wolty. Zgodnie ze schematem w odpowiednich otworach płytki umieszczamy końcówki elementów. Montujemy cały układ. Zaginamy końcówki i lutujemy je, wykonując tę czynność bardzo starannie. Sprawdzamy teraz układ, porównując go ze schematem. Po sprawdzeniu należy obciąć końcówki. Przygotowujemy przewody zasilające. Zwróćcie uwagę, jak odizolowuje się końcówki. Trzeba to zrobić tak, aby zdejmując izolację nie uszkodzić przewodu. Jeżeli nie mamy specjalnego urządzenia, posługujemy się lutownicą. Przed lutowaniem pokrywamy końcówki cyną, czyli pobielamy je. Końcówki przewodów zasilających wkładamy w nawiercone otwory zgodnie ze schematem.
Lutowanie wykonujemy bardzo starannie, dobrze nagrzaną lutownicą. Lut musi całkowicie pokryć miejsca łączenia, ale jednocześnie trzeba uważać, aby nie połączyć ze sobą sąsiednich ścieżek. Po włączeniu zasilania układ powinien pracować poprawnie.